Kończymy uzupełniać i uaktualniać książkę poświęconą chorobom sercowym. Zresztą na Państwa wyraźną prośbę. Państwo prosili o nowe informacje, więc my te informacje przedstawiamy. Książka będzie obszerniejsza, jeszcze ciekawsza, natomiast niepokojącym sygnałem, jaki do nas trafił, jest taki, że te pierwsze wersje książki są w wyjątkowo wysokich cenach dostępne w internecie. 200-300 zł. Jedna z pań napisała, że książka kosztuje nawet 800 zł na OLX-ie. Trudno było mi w to uwierzyć, ale faktycznie okazało się, że to prawda. Książki nieuczciwi moim zdaniem handlarze, cinkciarze właściwie, sprzedają za skandalicznie zaporowe wysokie ceny. My oczywiście nie mamy z tym nic wspólnego, bo nigdy byśmy czegoś takiego nie zrobili. Na każdej naszej książce jest cena na okładce, jest okładkowa cena i my w takiej cenie na naszej stronie i sprzedajemy i będziemy sprzedawali nasze książki. Natomiast handlarze zorientowali się, że książki są w dużym zainteresowaniu, że pomagają ludziom i wymyślili sobie, że będą bardzo dużo na nich zarabiać. Więc my im mówimy absolutnie nie, a Państwu radzimy, żebyście poczekali jeszcze trochę na uaktualnienie tego tomu. Będzie on dostępny tylko, już w tym momencie tylko na naszej stronie internetowej. Żaden handlarz, żaden nieuczciwy sprzedawca nie będzie sprzedawał naszych książek w ten sposób na pewno. Więc tylko my będziemy je sprzedawali, tylko my będziemy je bezpośrednio wysyłali, za co bierzemy pełną odpowiedzialność, zresztą tak jak za treść tych książek. I będą one dostępne, także poczekajmy, a nieuczciwym handlarzom, żerującym na ludziach chorych, szukających pomocy, po prostu powiedzmy nie i nie kupujmy od nich książek w skandalicznie wysokich cenach, za co my, no niestety nie mamy na to wpływu, nie odpowiadamy, ale zaznaczamy i widzimy, że dzieje się coś bardzo, bardzo złego na rynku, nawet książek.
Interes nie leży na tym, żeby Państwo byli zdrowi. Interes polega na tym, żebyście Państwo brali jak największą ilość leków. A my właśnie się temu sprzeciwiamy. Ja się sprzeciwiłem, powiedziałem, że nie będę zapisywaczem leków, no i zaczęły się moje problemy z Izbą Lekarską, które się ciągną od wielu lat do dzisiaj. Izba nie chce mnie wyrzucić ze swoich szeregów, chce mnie po prostu karać kolejnymi, no, już prawa nie może mi zabrać wykonania zawodu, bo zabierała mi już kilka razy, a w końcu ja je sam spaliłem. No, ale może mnie teraz karać finansowo, bo ostatnio nałożyła na mnie karę 30 tysięcy złotych za poglądy. Wspaniale, konstytucja mi gwarantuje poglądy, a izby mówią nie. Poglądy są takie, jakie my mówimy. I to ma być nauka. Jaka nauka? Nauka, która nie leczy, nauka, która powoduje, że czujemy się coraz gorzej. No, dosyć tego. Dlatego powstały i będą powstawały następne książki.
Naszą książkę można kupić w sposób najprostszy, to jest poprzez internet. Mamy stronę skuteczniewyleczyc.pl/sklep, gdzie my wysyłamy książki do wszystkich krajów świata. Jeżeli nie wysyłamy, to wystarczy się z nami skontaktować i my doślemy. Metoda ta jest, uważamy, najbardziej skuteczna, dlatego że możemy dać Państwu bardzo dobrą cenę. Proszę wierzyć, że książki tego typu pisane na zachodzie kosztują minimum 500 zł, ponad. Ja ostatnio z homeopatii kupowałem książkę, gdzieś połowę tej grubości, zapłaciłem 480 zł. W tej chwili żyjemy w wspaniałych czasach, gdzie jesteśmy, mamy internet, możemy zamawiać przez internet, możemy drukować, też jest inny rodzaj druku, to jest już inna bajka niż kiedyś, jak się składało książki.